Dzień dobry. Dzień dobry, pogadanka na życzenie. Na życzenie bardzo pogadanka. Maciej B., to dla ciebie, już żebyś nie marudził, bo marudzisz, że jesteś na L4 i coś tam. Nagrywam specjalnie nie tylko dla ciebie, bo to nie jest pierwsze pytanie, które ty mi zadałeś, to nie jest pierwsze pytanie, które padło właśnie takie, jak to wygląda od strony organizacyjnej przyjazd do Anglii, jakie były moje początki i jak to wszystko wygląda. Wygląda kolorowo, czasami pochmurnie, jak to w Anglii, no. <laughs> Od czego zacząć, no? Jeszcze odnosząc się do mojego filmu o pracy w Wielkiej Brytanii wczoraj, bo tam też się pojawiły różnego rodzaju komentarze, wypowiedzi was samych i oceny. I powiem wam, że to nie jest tak, bo tam nawet takie dosyć mocne słowa padały typu, że Anglicy to chuje i tak dalej. To nie jest tak. O, słuchajcie, generalnie mentalność, bo to też mieszkając w Anglii dopiero do tego doszedłem, że mentalność kultury Zachodu i takiej jak jest na przykład Wielka Brytania, jest względem pracy, jest taka, że ci ludzie pracują tak naprawdę sprzedając swój czas na godziny. I oni wychodzą z bardzo prostego założenia: jeżeli ktoś płaci mi na godzinę tyle i tyle, to ja pracuję w ciągu tej godziny, tak? Pracuję na tyle dobrze, na ile potrafię. Nie sprzedaję swoich umiejętności za to, w sensie, że nie płacą mi za to, jakie mam umiejętności, tak? Bo płaciliby mi zupełnie inaczej, tylko płacą mi za godzinę wykorzystywania moich umiejętności. Więc jeżeli wybija godzina 5, no nikogo w biurze już nie ma. I nikt nie zostaje minutę, dwie, nawet trzy po pracy, żeby coś dokończyć. Nie. Płacą mi za godzinę, płacą mi od do. To jest mentalność ludzi kultury zachodu, płaconych na godzinę. I to trzeba zrozumieć i jak się to zrozumie, to wtedy jest wszystko jasne i oczywiste. Dlaczego mam zostawać po godzinach? Nikt mi za to nie płaci. Ja wiem, w Polsce jest taka chora mentalność. Chora moim zdaniem. Zostanę, żeby coś dokończyć, zostanę, żeby coś zrobić. Słuchajcie, ja wiem, czasami chce się na przykład dla klienta dobrze, czy coś, ale z drugiej strony też trzeba myśleć o sobie. Wiecie co, to jest zdrowy egoizm. To jest zdrowy egoizm. Dlatego, że ja wiem, no to by było wręcz utopijnie przepiękne społeczeństwo, gdyby każdy się poświęcał. Ale niestety nie żyjemy w takim społeczeństwie. Mówię o całej Europie. Nie żyjemy w takiej kulturze i w takim społeczeństwie, żeby się poświęcać. Są ludzie, którzy to robią, oczywiście, że tak i chwała im za to, ale większość jednak z nas patrzy na to, że nie wiem, chcę wrócić do domu, chcę przede wszystkim nie marnować swojego czasu dla kogoś, bo umówmy się, pracodawcy nie patrzą na nasze dobro. Oni patrzą na zysk, bo oni są menadżerowie, dyrektorzy firm, oni są od tego, żeby, że tak powiem, wyciągnąć jak największą ilość korzyści, jak najmniejszym kosztem. Prosty biznes, tak? Więc oni się nie będą nami przejmowali. Dlaczego my się mamy przejmować nimi? Wykonujemy swoją pracę, dostaniemy za nią zapłatę, dostajemy zapłatę za godzinę każdej naszej pracy Więc nie będę kolejnej godziny, pół godziny czy 15 minut przeznaczał za darmo dla kogoś, kto o mnie nie dba. W sensie takim, że tylko się będzie cieszył z tego, że jestem na tyle naiwny, no. Takie myślenie. Ale wracając do tej Anglii. Maciej B., czekaj, bo wrócę do twojego wpisu. Tak, kawaler, 34 lata i 100% hetero, żeby nie było. No dobrze, się na ciebie nie rzucę na lotnisku, nie? Znaczy, do mnie w ogóle nie przyjeżdżasz, także wiesz. O początkach w Anglii chciałeś, no to masz początki w Anglii. Rozmawiałem jeszcze dzisiaj z kilkoma moimi znajomymi, którzy są również moimi widzami i są moimi znajomymi na Facebooku i gadaliśmy i mieszkają w Wielkiej Brytanii. To są te trzy faktory. I rozmawialiśmy właśnie o tym, że bo każdego początki są inne. Znaczy, może inaczej, początki są mniej więcej te same, tylko w zależności od czasu, kiedy się przyjechało. Ja przyjechałem 5 lat temu, jeden z moich kolegów przyjechał tutaj lat temu 12, jedna koleżanka przyjechała lat temu 8 i te początki się naprawdę różnią, naprawdę różnią. W tej chwili jest tak, może inaczej, zacznijmy od tych 12 lat wstecz. 12 lat wstecz, jak się przyjeżdżało do Anglii, to w zasadzie wysiadając na lotnisku od razu się dostawało pracę, bo tej pracy było w cholerę i wszyscy potrzebowali pracowników. 8 lat temu było tak, że no już trzeba było za tą pracą chwilę pochodzić, ale też się w sumie w ciągu jednego dnia można było znaleźć. 5 lat temu było tak, że za tą pracą już trzeba było chodzić 2-3 tygodnie. Teraz jest tak, że jak chce się przyjechać do Anglii, najlepiej mieć dobry fach w ręku, jeżeli chce się od razu z bomby dostać robotę. Jeżeli chce się przyjechać po prostu mając ogólne umiejętności i dostać gdziekolwiek, proponowałbym się przed wyjazdem przygotować do tego. Założyć sobie konto mailowe na yahoo.co.uk. Nie reklamuję tego portalu, bo mi płacą, tylko dlatego, że ja sam tam mam konto i jest najpopularniejszy portal mailowy, w sensie takim, gdzie można sobie założyć skrzynkę na listy. Załóżcie sobie jakikolwiek brytyjski adres z końcówką .co.uk mailowy. Zapodajcie sobie tam swoje CV po angielsku. Zalogujcie się i załóżcie sobie konta na stronach typu na przykład CV Library. We wpisie, w linkach będziecie mieli linki pod filmem. CV Library, Total Jobs albo te inne, ja tam wymienię wam kilka. Załóżcie sobie tam konta i już z Polski zacznijcie sobie szukać pracy, rozsyłać CV, przede wszystkim będąc obecnym, bo takie właśnie CV Library to jest chyba taki mój ulubiony portal. <coughs> Przepraszam, <clears throat> przepraszam. Taki ulubiony portal pracowy. To jeszcze jest jakiś? Ten Total Jobs też jest fajny. No ale nieważne, mając tam CV, nie tylko tego, że szukacie sobie pracy, ale mając tam konto, wasze konto jest widoczne dla osób, które szukają pracowników. Więc może się zdarzyć i często się zdarza, że dostaje się maile od potencjalnych pracodawców, którzy piszą: Hello Michael, widziałem twoje CV na CV Library, chciałbym z tobą porozmawiać, ponieważ wydaje mi się, że mam propozycję pracy dla ciebie.
Podaję numer telefonu albo maila, cokolwiek i jest kontakt zwrotny. I w ten sposób zacznijcie szukać. Maciej B, ty piszesz, że chcesz jechać. No, moje początki były takie, patrząc teraz z perspektywy, były stosunkowo łatwe, ponieważ, znaczy były trudne, ale były łatwe, bo były trudne, ale były łatwe. Wiecie, o co chodzi. Ponieważ ja przyjeżdżałem tutaj i już był tutaj mój ówczesny chłopak, który był tu już 3 tygodnie. Mało tego, on wylądował i razem wylądowaliśmy w mieszkaniu jego przyjaciółki, naszej wspólnej koleżanki, jego przyjaciółki bardzo dobrej. Tam spaliśmy przez 2 czy 3 tygodnie na podłodze tak naprawdę, bo miała bardzo małe mieszkanie. Potem, żeby nam w weekendy, żeby nam dać trochę swobody i prywatności, wynosiła się do swojego chłopaka, żebyśmy mieli całe jej mieszkanko do własnej dyspozycji. I tak to wyglądało na początku. Potem wynajęliśmy pierwsze mieszkanie. O Jezus, to był koszmar to mieszkanie. To był koszmar. Grzyb po prostu na ścianie, ale tylko że było tanie, w taniej dzielnicy. Było nas stać, żeby je utrzymać na początku. Nikt nie chciał od nas żadnej kaucji, bo to było z jakiejś tam szemranej agencji. No tak jak mówię, grzyb, zimno, no chuj, brud i ubóstwo, ale jakoś to mieszkanie, mieszkaliśmy tam ile, nie wiem, 3 miesiące, 4. Po czym, no akurat tu muszę pochylić czoła i przyznać faktycznie, że mój były chłopak, aczkolwiek znacznie młodszy ode mnie, wykazał się ogromną inicjatywą i po prostu sprawił, że wynajęliśmy dom. To on wynajął dom, taki naprawdę dom, dom dla nas i tam mieszkaliśmy już potem ja, on, mama i pieski, bo mieliśmy jeszcze wtedy 2 psy. I tak to wyglądało, ale początki były właśnie takie, no i ja, słuchajcie, wylądowałem w Anglii, szukałem pracy przez miesiąc, tylko że ja szukałem bardzo ambitnie, bo ja szukałem w swoim zawodzie, a w końcu, bo mi się oszczędności kończyły, bo przywiozłem jakieś tam pieniądze ze sobą, ale kończyły mi się oszczędności, no to w końcu załapałem się po znajomości z taką jedną ze znajomych, którą się tam w międzyczasie poznało, dostałem się do hotelu, do pracy na sprzątanie w hotelu. No też lekcja pokory dla mnie, bo tu pan dyrektor w Polsce i nagle spada do takiej pozycji, ale powiem wam szczerze, że dziękuję za tą lekcję, naprawdę, bo praca w tym hotelu i praca w takim charakterze, czyli sprzątacz pokoi, nawet nie, to nie była pokojówka, to zwykły cleaner, osoba, która sprząta, myje kible i tak dalej. Nauczyła mnie trochę rzeczy. Też otwarła mi oczy, dała mi do myślenia, miałem dużo refleksji, potem dużo zmieniło to we mnie. Także takie nauczki też są potrzebne w życiu. A potem dostałem właśnie pierwszą pracę już taką normalną, w sensie biurową, jako handlowiec w angielsko-niemieckiej firmie. Tutaj pracując na telefonie, kooperując z naszymi współpracownikami i kooperantami z Niemiec, ponieważ znam niemiecki, no tam zacząłem swoją tak naprawdę karierę zawodową w Wielkiej Brytanii. Ale tak jak mówię, no Maciej B., no mówisz, że nie masz, że jedziesz tak, nie wiem czy w ciemno, ale jeżeli jedziesz w ciemno, to przede wszystkim wiedz, gdzie jedź, tak, gdzie jedziesz.
Ja bym osobiście, ale to są moje porady, róbcie co chcecie, ja osobiście odradzam lądowanie w Londynie. W sensie, no, możecie sobie wylądować na lotnisku w Londynie, ale szukajcie sobie miejsca do życia i pracy poza Londynem absolutnie. Londyn jest dla ludzi bogatych. To nie jest miasto, nie wiem, czemu wszyscy ciągną do Londynu. Londyn jest potwornie drogi. Tam trzeba naprawdę zarabiać konkretne pieniądze, żeby samodzielnie wynająć sobie mieszkanie czy dom. Ludzie, którzy już w tej chwili, Polacy mnóstwo tam mieszka, którzy siedzą w Londynie w większości, sporej większości nadal wynajmują pokoje, mieszkają we wspólnie wynajmowanych domach, gdzie mieszka po 6-7 osób jednocześnie, bo nie są w stanie samodzielnie utrzymać się, płacąc za czynsz. A w takich miastach już jak Birmingham, gdzie mieszkam, Bristol, Manchester, Liverpool, czynsze są całkowicie znośne, nawet samodzielnie można sobie wynająć mieszkanie i ze zwykłej pensji 1200-1300 funtów jesteś w stanie zapłacić czynsz i utrzymać się cały miesiąc, jeszcze odłożyć. Bo jest o wiele tańsze życie niż w Londynie, no. Ludzie, którzy, ja teraz mówię takie 1200-1300, to jest taka pensja, bym powiedział, maluśka, nie? Znaczy ja wiem, są ludzie, którzy zarabiają 800 funtów czy tam 1000, ale to są już tacy ludzie, którzy pracują na tak zwany part-time, czyli na pół etatu i na częściowy etat i za najniższą krajową. No to już w Londynie to już w ogóle przegrane. Natomiast, tak jak mówię, proponuję zacząć szukanie, nawet nie szukanie, ale rozglądanie się na rynku pracy już w Polsce. Fajnie jest, naprawdę fajnie jest, bo to bardzo ułatwia na początek znaleźć kogoś, u kogo się można zatrzymać. Bo nawet tam dokładając się komuś do jedzenia czy do czynszu jakieś tam drobne kwoty, 20-40 funtów tygodniowo, to i tak jest lepiej niż płacić samemu. A poza tym co, lądujesz na lotnisku i nawet nie wiesz, gdzie iść i szukać mieszkania. Tak z bomby to ci nikt nie da mieszkania. Możesz wynająć sobie miejsce w jakimś tanim hoteliku czy hosteliku. No ale to też takie połowiczne rozwiązanie. Także najfajniej jest mieć kogoś na miejscu. Naprawdę najfajniej. Ci, którzy zaczynali te 12-15 lat temu, ta pierwsza Polonia, którzy tu przyjeżdżali, tak jedna z moich koleżanek, która mieszka już 13 lat w Wielkiej Brytanii, ona wylądowała na lotnisku w Londynie i pierwsze dwie noce spędziła w parku. A w pierwszej noc spędziła w parku, w dzień po tej nocy znalazła pracę, poszła do tej pracy, przerobiła dzień próbny, dostała zapłacone i znowu wylądowała w parku, bo nie miała gdzie iść tak naprawdę. Znowu przespała w parku, drugi dzień w pracy spędziła i pod koniec tego dnia drugiego pracy wzięła swoją kolejną dniówkę, bo jeszcze wtedy ją na dniówki płacili i poszła szukać pokoju. I tak się to zaczęło, no ludzie tak zaczynali, no. Teraz większość z tych ludzi już jest dawno ustawiona, w sensie takim, że dorobili się swojego, ale tak jak mówię, no, początki nie są aż tak straszne i nie są aż tak trudne. Fajnie jest mieć ze sobą jakąś kasę. Fajnie jest, żeby nie jechać w ciemno z 20 funtami w portfelu.
No to już jest w ogóle ryzyko na maksa. Ja bym się za to nawet ja bym się za to już w tej chwili nie zabrał. Chociaż ja tak wylądowałem w Grecji tak naprawdę. Bo mieszkałem w Grecji lat temu wiele, wiele, w Atenach i jadąc, naprawdę jadąc w ciemno do Aten, nie znając nawet greckiego, teraz mówię po grecku, znam grecki, Milała Lenika, ale wtedy ja nawet nie wiedziałem, jak jest dzień dobry po grecku i tak dalej. Jechałem w ciemno i słuchajcie, miałem ze sobą 100 euro. Takiego ryzyka bym już nie powtórzył. Jak teraz sobie to przypominam, to mówię, kurczę, Michael, naprawdę byłeś crazy, byłeś gościem żyjącym w ogóle out of space. No. Fajne czasy. Fajne czasy w Grecji były. No się potem kryzys zaczął, niestety się skończyło Eldorado i Dolce Vita. Ale wracając do Wielkiej Brytanii. Fajnie, tak jak mówię, no będę się powtarzał. Fajnie jest rozpocząć poszukiwania w Polsce. Fajnie jest mieć kogoś na miejscu lub przynajmniej kogoś, kto cię zaprowadzi do miejsca, gdzie można w miarę tanio przenoclegować sobie przez parę dni, zanim się nie dostanie pracy. Parę dni, parę dni, może nawet 2-3 tygodnie, żeby uzbierać kasę, bo wiecie co, wynająć mieszkanie, jeszcze zależy, bo są różne rodzaje agencji, ale niektóre agencje nie wymagają kaucji, tylko takiej opłaty jakby tam administracyjnej typu 50 czy 70 funtów. Ale w sporej większości, żeby wynająć jakieś lokum typu mieszkanie czy dom, trzeba oprócz pierwszego czynszu z góry zapłacić również kaucję, która jest równowartością z reguły tego czynszu. To już są spore pieniądze, bo to już jest około 1000 funtów w górę, mówię o warunkach w Birmingham. Jeżeli szukam mieszkania, mam za 400 funtów, to właściciel mieszkania chce również 400 funtów kaucji z góry. No bo w tym mieszkaniu są jakieś tam meble, jest jakiś tam sprzęt typu kuchenka, lodówka, no on musi mieć pokrycie w razie, gdy mu to wyniósł, tak? A to się często zdarza. Więc ta kaucja jest obowiązkowa, więc na te 800 funtów trzeba miesiąc pracować, żeby mieć. Więc no... Ale wiecie co, jak się już pokona ten pierwszy etap taki, ja mówię, te najgorsze są te pierwsze 2-3 miesiące. Są najgorsze, w sensie są najtrudniejsze. Trzeba bardzo przyciskać pasa i trzeba się bardzo kontrolować finansowo. I odkładać właśnie te pieniążki na to, żeby sobie gdzieś zamieszkać. Potem już jest prościej, potem już jest z góreczki. Potem się już tylko pracuje na czynsz, na opłaty, na jedzenie, odkłada się jakieś tam pieniądze, jeżeli można, i tak dalej. No. To tyle Macieju B. i cała reszta słuchaczy, którzy są zainteresowani wyjazdem do Wielkiej Brytanii w tym temacie. A powiedziałem wam pokrótce moją historię. Kiedyś może usiądę przy butelce wina i opowiem wam całą moją historię w Anglii, a całe 5 lat. I będzie to film na 5 godzin <laughs> albo i więcej. Ale na tą chwilę chyba te informacje najważniejsze wam przekazałem, tak? Tak, no. Dobra, to ja się zmywam i coś tam ponagrywam, nie ponagrywam. Wiecie, że codziennie do was nagrywam, także będę nagrywał. No, to na razie. Kocham was, hejterzy was też. I muszę to powtarzać, muszę.